Witam serdecznie i zapraszam na wiśnie w syropie, które możemy wykorzystać do przygotowania ciasta, deseru, a nawet kompotu. Na 1 kg wiśni przed drylowaniem będziemy potrzebowali 380 g ksylitolu, cukru lub innego słodzika, jedną szklankę wody 250 ml, na każdy słoik po jednej łyżce soku z cytryny. Jeżeli lubimy smaki korzenne, to do każdego słoika możemy dodać po kilka goździków lub po kawałku kory cynamonu. Oraz wyparzone słoiki. Ja użyłam 3 słoików o pojemności 550 ml. Wypłukane i osączone wiśnie dryluję. Następnie wiśnie przekładam do słoików, nie ugniatając. Dodaję po łyżce soku z cytryny i przyprawy. Wiśnie mam już w słoikach, teraz przygotuję syrop. Do garnka przelewam wodę, dodaję ksylitol, garnek stawiam na gazie i zagotowuję. Od momentu zagotowania gotuję około 1 minuty. Tak przygotowanym gorącym syropem zalewam wiśnie, tak żeby były przykryte. Brzeg słoika dokładnie wycieram i mocno zakręcam wieczka. Tak przygotowane słoiki będę pasteryzowała. Pasteryzację możemy przeprowadzić na mokro lub na sucho w piekarniku. Garnek wykładam ściereczką, ustawiam słoiki, oddzielam drugą ściereczką, żeby się nie stykały i zalewam wodą do około 3/4 wysokości słoika. Garnek stawiam na gazie i gdy woda zaczyna się delikatnie gotować, zmniejszam płomień i pasteryzuję około 20 minut. Następnie gorące słoiki wyjmuję i ustawiam do góry dnem na ściereczce, nakrywam ściereczką, ręcznikiem lub kocykiem i pozostawiam do wystudzenia. Jeżeli jakiś słoik by ciekł podczas obracania, to należy go mocno dokręcić i ustawić do góry dnem i pozostawić do wystudzenia, powinien złapać. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Wiśnie są gotowe, można je odstawić w ciemne i chłodne miejsce. Życzę udanych przetworów i smacznego.